Dzień dobry. Dzisiaj na obiad prażucha z polecenia od jednego z widzów na kanale w komentarzach. Prosiłabym, abyście także dodawali swoje propozycje dań, które pamiętacie z domu babci, z domu rodzinnego. Bardzo lubię takie przepisy, bardzo się one u nas sprawdzają, bardzo je lubimy. Za dużo bardzo, <laughs> ale tak faktycznie jest. Tutaj jest już gotowa prażucha z zasmażką, a że nie lubię pływających w tłuszczu dań, to jedynie je okrasiłam. Jest bardzo smaczna, takie bardzo szybkie kluski śląskie, ale bardziej miękkie w smaku. Tutaj mam jeszcze zapas, później jak już wystygną, to je odsmażę. Zobaczę, jak będą smakować odsmażane. Jak na razie jestem mile zaskoczona, bardzo szybko to zrobiłam, także ekspresowy obiad i ziemniaki, nasze polskie dobro, które wszyscy lubimy i do wszystkiego zjadamy praktycznie, także na plus, wszystko na plus. Ja teraz oddam się degustacji, chociaż już przyznam, że spróbowałam jedną i była bardzo smaczna. Tutaj mamy. Tak, pierwszy raz robiłam w sumie te kuleczki w dwóch łyżkach. No nie powiem, że to szło aż tak bardzo łatwo, no ale jakoś tam wyszło. Zobaczmy. O, tutaj taki z bliska. Teraz już trochę przestygło. No jest bardzo dobre. Naprawdę. Dziękuję za ten przepis. Mam dzisiaj bardzo smaczny obiad. Wam również życzę smacznego.